Pa! Pa to! Oh my... Patrz. It's falling the ocean. It's falling over the sea. Da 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 da. Siemanko, siemanko, z tej strony Domi. Moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do gierki, jak sami widzicie, mam już kierownicę podpiętą. Powrócimy sobie dzisiaj do gierki, w której to jeździmy niesfornie naszym pięknym autobusem. To Sindbad Simulator, albo raczej München. Jesteśmy, moi drodzy, w Monachium, wir lieben Fußball. Uwielbiamy, moi drodzy, piłkę nożną, ponieważ w dzisiejszym odcinku będziemy wozić piłkarzy na mecze z klubu do klubu. Mam w ogóle jakiś teraz tutaj, bo to jest w ogóle gierka, wiecie co? To jest gierka z tym, jak to się mówi, z jakimś tutorialem i tak dalej. No wejdź do biura klubu. Okej, ja jestem w ogóle ciekawy, co my teraz tu... O, tam jest w ogóle też FC Bayern. Tam jest Lewandowski! Wejdź do biura klubu. Skorzystaj z biura... E-mail, kalendarz, coś tam. Jeśli ikona poczty miga, oznacza to, że otrzymałeś nową wiadomość. Spotkanie. Okej, dobra. Budżet, przegląd finansowy. Już mi się to nie podoba. <laughs> E-mail. <laughs> Witaj, nazwa gracza. Z poważaniem nazwa menadżera, kierownik klubu. Okej. No ale to czekaj, to co, ja dzisiaj nie mam, ja mam dzisiaj wolne? Dodaj datę do celu. Usuń datę tankowania, mycia auta. Ty, ja mam dzisiaj wolne, dopiero dzień meczu jest w sobotę, 3 sierpnia. Aby kontynuować grę, wymagana jest umowa mobilna. Gdzie? Tutaj. Indigo Business. Dobra, biorę najlepszy. Patrz, ryczałt za internet, spoko. Zamów teraz. Przejdź do następnej daty docelowej. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota. 3 wrzesień. I co teraz? Dzień meczu. Przejdź do następnej daty docelowej. Wsiadaj do autobusu, okej. Oh my god, stoją! Oni tu stoją z FC Bayern! Bayern! Patrzcie, jak oni ubrani są, ty. Ale dalej wszyscy korzystają z Dobra, którym ja jeździłem? Arequipa Rosario, Wir lieben Fußball. To był chyba mój, nie? Wsiadaj do autobusu. Okej, lecimy. Panowie, wsiadać, lecimy! Zajmij... O, aż tylu was jest? Ty, full bus! Ja nigdy nie jechałem takim full busem. No siemanko, siemanko, z tej strony Domi. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku, albo raczej w dzisiejszym autobusie poprowadzę ten autobus ja, czyli juniorski. Łubu dubu, łubu dubu, niech żyje nam prezes naszego klubu, niech żyje nam! Chyba im się nie podobał mój śpiew. Nie ma internetu? Nie ma kibla załączonego i generalnie musicie być cierpliwi, bo ja mam stalowe nerwy. Okej. Jedź na stadion Stuttgart. Okej. Dobra, panowie, jedziemy do Stuttgart! Ale przecież to jest mega daleko. Ile ja tam będę jechał? No około mnóstwo... Nie, nie będzie aż takiej tragedii. Oh my god, przepraszam. Ciekawe, jak oni będą tutaj marudzić, prawda? Ja jestem strasznie ale ja nie słyszę to w ogóle tego autobusu. Oni tak jakby tutaj mi dźwięki włączyli w tej gierce. O! O!
Ej, oni nie marudzą. Czemu oni nie marudzą? Ja bym chciał, żeby oni marudzili znowu. No proszę bardzo, od razu lepiej jak sobie dźwięki załączyłem z tej gry, ale ja się zastanawiam, dlaczego oni nie marudzą. Ja bym bardzo chciał, żeby oni marudzili, wiecie jak, załącz klimatyzację, wyłącz radio, zrób mi kawę, jedź gdzieś indziej, a tak to, no cisza, straszna lipa dzisiaj jest, muszę wam powiedzieć, nie? Bo strasznie cicho. O, ktoś tam kaszle. I chory jedziesz na mecz? Ciekawe, czy oni będą marudzić, jak ja uderzę w ten samochód na przykład, nie? No patrzcie, pa. A bo oni już są... <laughs> Zniknął gdzieś. Bo oni już są przyzwyczajeni do tego, że ja tak jeżdżę, no przecież. O nie, no to jest nudne takie, jeżeli oni mi nic nie będą mówić, co ja mam robić. Wiecie co? Żeby ten tytuł tego odcinka był klikalny, nie? To ja zrobię, że nie wiozę piłkarzy z Bayern München, Bayern Monachium, tylko wiozę, nie wiem, kto jest Górnik Zabrze? To... Chyba tak! Oh my god! Dobra, let's go! Wiecie co, zrobię... Ja na północ mam być? Nazwiemy ten odcinek Wiozę piłkarzy z Górnika Zabrze? Do Stuttgartu? Nie wiem, daj znać koniecznie w komentarzu, jak chcesz, żeby się ten odcinek nazywał. Duś mnie! Ty no... On się przykleił do mnie. On jest przyklejony do mnie! To pa jak jedzie, pa. On ci nie zjedzie, nie? Pa. <laughs> O! No i przegrał walkę z bossem, nie? Możemy się herbatki napić po drodze. Najlepsze jest to, że ja muszę dojechać na północ. A jest godzina 10:57. O północy są mecze? Ja wiem, że są mecze koło 19, 20, 22, ale o północy? No chyba, że... Nie no, dzień meczu jest dzisiaj, bo dzisiaj jest sobota, nie? To jak na północ? W ogóle dlaczego tam jakaś kobieta kaszle, jak ja jedę z samymi chłopami? Przecież tu normalnie śmierdzi męskim potem. Fajnie się jedzie na tempomacie, muszę... Ale tu będzie ciasno. Uuu, dobra, jedziesz, baby! Patrz, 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 patrz. Ale tu będzie ciasno. Ale brakuje mi tego gadania, nie? Żeby na przykład załączyć klimatyzację, żeby tak szybko nie jechać, żeby coś tam. A jak tam generalnie u was? Co tam słychać? Opowiadajcie. Jak się czujecie? Czy się cieszycie, że jest szkoła? Co? W ogóle wiecie, co wychodzi? Ja ostatnio to widziałem. Ostatnio widziałem, że wychodzi... Ostatnio widziałem, że wychodzi... Ostatnio widziałem, że wychodzi film i jutro go zapowiedzą, znaczy już, bo ja nagrałem w przód odcinki. Już jest zapowiedziany film Super Mario, z uniwersum Super Mario. Ja jestem ciekawy, co oni z tym zrobią, jak to będzie wyglądało, ale ja już się naprawdę nie umiem doczekać. Co byście mi za tryb kazali załączyć, jak tu się nic nie dzieje? Ja w ogóle mam nadzieję, że w tej grze będzie coś takiego, że my sobie po prostu dojedziemy na ten mecz, na ten stadion, nie? Dojedziemy sobie fajnie, pięknie na ten mecz i że ja będę mógł tam siedzieć i patrzeć, co oni robią. No bo tak jechać sobie tylko, pa, jedną ręką jadę, pa. W ogóle nawet nie, no, ja mam tutaj szwaję, nie? Pa. O.
Oh my god! Oh my god! Nic się nie stało! Nic się nie stało! Policja, nic się nie... O, patrzcie, żebyście widzieli, że nie używam nóg, nie? O, tak jedziemy, pa. Normalnie! Jedziemy, bo ja jadę na tempomacie. Ja nawet nie będę musiał hamować, pa. Czaisz tak jechać, pa. Nie? Nogi, szwaje za okno, nie? <laughs> Szwaje za okno i jedziemy, pa. I'm born, it's over. Jak to się nazywa ta piosenka? I'm born ocean. It's funny over the sea. Ty, policja jedzie. Chyba przed nami jedzie policja, ale nie jestem pewien. Ja bym chciał to jakoś, tu się da jakoś zbliżyć, ale nie wiem jak. Oh my god! No patrz jakie typy, nie? Jak ja nie lubię takich niedzielnych kierowców, ty no jedzie, wyjedzie ci, zatrzyma się i to jeszcze na autostradzie to, nie? W Niemczech to jest niedopuszczalne, w ogóle ostatnio słyszałem w radiu, że było coś takiego. Oczywiście to jakiś polski kierowca przyjechał do Niemiec. <laughs> No nie, co się dzieje? Zostaw mnie! Przyjechał do Niemiec, nie? Pojeździć se tym ciężarówką, bo te... No i wyskoczyła mu pauza, że musi zrobić pauzę. Ty, i on zamiast zjechać na parking, bo w Niemczech jest dużo parkingów, to on stanął na lewym pasie, nie? Na lewym pasie i tam, wiadomo, też tak czasami nie ma pasa zieleni, tylko jest ta, wyłożone asfaltem i on się tam zatrzymał i poszedł spać, nie? <laughs> Jak można coś... Kałuża? Ty, bo tam chyba ktoś wylał jakieś piwo czy coś. No ja generalnie mam nadzieję, że my dojedziemy do jakiegoś miasta, bo w mieście jest najśmieszniej w tej grze, a nie żeby sobie jeździć po prostu o tak, po autostradzie. To przecież to nie jest jazda. Ja jestem w ogóle też ciekawy, czy ja będę umiał... Ale nie, ja nie będę tutaj umiał, bo ja tutaj mam za mało miejsca. Czy ja tutaj będę umiał nogami jechać, nie? Pa. Nie, ja tu mam za mało miejsca. Czekaj. Czekaj. Bo mi krzesło odjeżdża. Okej. Spoko. Pa! Pa to! Pa! Jedną nogą! O my... Patrz. It's funny the ocean. It's funny the over the sea. Da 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 da. Patrz. Ja umiem jechać nogą, ty. Ja bym chciał też drugiej nogi użyć, ale naprawdę ja mam tutaj tak mało miejsca, że muszę wam powiedzieć, że nie... Teraz będzie ciężki zakręt, czekaj. Oh my god. Ła! Za chwilę mi spodnie pękną, ty! Uuu! O nie! Będzie kraksa. Poczekaj, bo ja jadę nogami! Już mnie noga boli. Nie wiem dlaczego, ale już mnie noga strasznie boli, bo za bardzo... Uuu, naciskam. Ale ja muszę... Czy ja wyglądam dobrze teraz? To tak nie za bardzo. Ciekawe, jakie oni by musieli mieć miny, nie? Jak ja bym tak zaczął jechać. Jak myślicie, jakie by ludzie mieli miny, jakbym tak jechał? Oni by byli chyba strasznie zdziwieni. <laughs> Ale mam brudne szwaje w ogóle, nie? Bo ja chodzę bez tych. Bo my nie myjemy w domu, my nie sprzątamy w domu. Ja dlatego mam takie brudne szwaje teraz. Ale to nic, no przecież możecie mieć takie brudne szwaje. To nic, te brudne szwaje, ten bebzol jest coraz to większy zaś ty. O, jakimś cudem załączyłem awaryjne. Czekaj. O, już wyłączone, dobra. Tu jest Stuttgart w prawo.
Coś załączyłem znowu. O nie, muszę sobie wspomóc ręką, bo ja tak nie będę umiał skierować. Nie, no to jest nie do przejścia teraz. To jest teraz nie do... Czekaj. Nie, to już jest nie do przejścia dla mnie. Ja bym sobie tutaj przecież połamał nogi. Oh my god! Spoko! Okej. Oh my god! Czekaj, bo muszę tempomat wyłączyć. Bo on cały czas mi jechał do przodu. No nie! Stuttgart w lewo. Weźcie mnie wpuśćcie na ten pas, bo wy mnie w ogóle wpuścić tutaj nie chcecie. Mamy zielone Zdążę! Policja, nic się nie stało! Nic się... Przynajmniej migacz włączyłem. Nic się nie stało! Policja, nic się nie stało! Ale Stuttgart jest też wielki chyba, nie? Ale ja chyba... Przekroczyłeś prędkość! Ale to i tak nic. Oni tu nic nie... To nudna jest ta gra. Z tymi piłkarzykami to jest nudna ta gra. Chyba że mnie zdziwią teraz i będę mógł mecz oglądać. To ja się naprawdę mega zdziwię. Stadion w prawo! Jetzt rechts abbiegen. Oh my god. Okej, kein Problem. Kein Problem! Stuttgart Arena. Ja jeszcze nigdy nie byłem w Stuttgarcie i jeszcze nigdy nie byłem na arenie w Stuttgarcie. I muszę wam powiedzieć, że jestem w Stuttgart Arena. Jestem zdziwiony. Jak to tutaj będzie mogło wyglądać? Czekajcie, tu podjeżdżamy. O i tu hamuj, Wpuść mnie! Janusz! Janusz! Ty, no nie otworzę wcześniej tych barierek, tylko się muszę zatrzymać niepotrzebnie, no. Wow, ty, ale stadion, ty, bo to wygląda jak w Chorzowie. Ty, no oni naprawdę... Gdzie mam stanąć? Oni mają stadion jak w... No przecież w Chorzowie tak wygląda. No gdzie ja mam stanąć? Gdzie tu jest mój parking, co? Oni mają stadion jak w Chorzowie, no spójrzcie. No przecież ja normalnie do Chorzowa przyjechałem, ty, a nie do jakiegoś Stuttgartu, ty. No dobra, jestem, no i co? Pozwól graczom wyjść. Cyk. Nara! O. Zamknij wszystkie drzwi przed wejściem na stadion gospodarza. Zablokuj także lewe i prawe luki bagażowe. Jeśli o tym zapomnisz, może to doprowadzić do kradzieży. Jeśli wybrałeś uproszczone sterowanie drzwiami, nie musisz się o nic martwić. Dobra, tam przecież tu, jak to w Niemczech kradną? Nie, no jak? Wejdź na stadion dla gości. Neckar Center, oazę, coś tam, coś tam. Dobra, jestem. Jest. Słyszę już. Wejdź na stadion. Okej, idź na stadion i co teraz się stanie? Oh my god! Co? Połowa czasu? Co? W posiadaniu? Po prawej stronie? Kontynuuj po prawej stronie teraz dribbling. Co to jest dribbling? W posiadaniu ponad środkiem pola. Grał na prawej stronie. Utrata piłki. Co to jest?
Po lewej stronie. Dribbling po lewej stronie. Tu kończy się atak, piłka w stronę przeciwnika. O co chodzi w tej grze? Druga połowa czasu. Pa to. Ciekawe, czy wygramy, nie? Pa. O. W posiadaniu. Ponad środkiem. Genialnie podanie z połowy boiska. Podanie na prawą stronę. Awans. Gra ofensywna, dobra. Przez środek pola. Ładne. Nadal w posiadaniu. Prawa strona zewnętrzna. Wspaniały atak przeciwnika, strata posiadania. W posiadaniu. Ponad środkiem pola. Grał na prawej stronie. Podanie do tarany, przeciwnik ma piłkę. 0-0? Dalej. 0-0. W tym oknie zobaczysz aktualny ranking. Na 12 miejscu jesteśmy, a pierwsi są Mönchengladbach. Okej. No i co dalej? Jest tu coś... Wsiadaj do autobusu. Ja ich teraz mam zawieźć z powrotem do Monachium? No siema, chłopaki! Co tam? Jak tam słychać? Co tam słychać? Opowiadajcie, czemu żeście nie wygrali? Co? Podaj mi! Czemu nie wygrali? Ty, słuchaj, powiedz mi, czemu żeś nie wygrał? Co? Chyba nie mają mi nic do powiedzenia. A ty? Może ty mi powiesz, dlaczego nie wygraliśmy, albo ty? Czemu oni wszyscy wyglądają tak samo? Włącz zapłon, uruchom silnik, wróć do stadionu macierzystego. Lećcie se samolotem. Dobra, moi drodzy, jak zwykle macie tutaj listę wspierających, dziękuję, jesteście po prostu mega pozdrawiam, jeżeli chcecie więcej Fernbus Simulator, dajcie znać koniecznie w komentarzu i pogramy sobie więcej. Na razie, cześć!